Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Bardzo dziękujemy za tą prezentację. Troszeczkę więcej dowiedzieliście się na temat Ukrainy i jako polski naród na pewno lubicie i bym nawet powiedział, kochacie Polskę i waszym zwyczajem też jest, żeby się modlić o Polskę, o dobrobyt, o pokój.
I właśnie w tej chwili zaraz usłyszycie pieśń, która jest właśnie taką modlitwą, która była napi- napisana przez naród ukraiński i jest modlitwą za nasz kraj, za Ukrainę.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, ти у життя Наш записав.
Ale my nie chcemy wam tylko opowiadać o naszej historii, prezentować wam nasze wiersze, pieśni. My chce, chcemy także przedstawić wam co innego.
Nie chcemy wam też również pokazywać te karawaje, które wy widzicie tutaj, takie smaczne, fajne, wyglądające. Chcemy również, żebyście sami tego spróbowali, a nie tylko posłuchali i pooglądali.
A więc zapraszamy na korytarz na degustację.
No więc możemy zaczynać już kolejną część naszego programu. Dlatego jeszcze raz zapraszam wszystkich tych, którzy tam jeszcze dojadają te smaczne potrawy. Widzicie, jak ciężko jest oderwać od stołu, ukraińskiego stołu. A powiem wam, że ukraińskie stoły to się łamią normalnie pod naciskiem tego jedzenia.
Dzisiaj rozpoczynamy taki, my Ukraińcy, jako Ukraińcy po raz pierwsi rozpoczynamy taki cykl spotkań kulturowych. I od razu zapowiadamy, że za miesiąc, równo za miesiąc będzie prezentowała swoją kulturę Japonia.
Tak, za miesiąc będzie pokazywała też i smakowo, i multimedialnie Japonia siebie przedstawi, dlatego bądźcie tutaj za miesiąc, ale wiecie, ten cykl spotkań też ma swoje takie uciążliwości finansowe. Dlatego jak będziecie wracać już może, jak skończymy ten program dzisiaj, tam przy wyjściu tylko na, na rogach tego mebla stoją takie dwa koszyki. Proszę, niech każdy opuści rękę do swojej kieszeni, coś dostanie i tam włoży, żeby wesprzeć trochę i żeby za miesiąc można też było nie tylko zobaczyć, posłuchać, ale też i zasmakować. A dla wszystkich internautów, bo wiecie, tutaj cały zbór najadł się, było fajnie, ale pomyślałem też o internautach, dlatego udało mi się uzbierać. Powiem wam, że to wszystko, co mi się udało uzbierać już na końcu, ponieważ takie jedzenie było dobre, więc proszę, tutaj można zanurzyć się tą kamerą, żeby tutaj internauci zobaczyli, jakie potrawy myśmy tutaj mieli.
Ale to nie wszystko, bo było wiele więcej.
Tak, było wiele więcej, ale naprawdę to, co mogłem, to wziąłem.
W ostatniej chwili.
Więc tutaj, wiecie, na Ukrainie jest sławny taki kiszony ogórek. Ten są też pąpuszki, takie pączki z czosnkiem. Są bardzo sławne.
Typowo narodowe danie.
Był... Tak jest. Pierogi. W Polsce są pierogi ruskie. Na Ukrainie robią pierogi ukraińskie. Są z cebulką, takie, wiecie, smaczne.
Bardzo fajne. I tu było tych dwóch rodzajów. Nie wiem, czy wy wiecie, co wy jedliście w ogóle, dlatego postanowiłem w dwóch słowach wam o tym opowiedzieć. No i była też chleb ukraiński, tak jak tutaj widzicie, specjalnie po ukraińskiej metodzie był zrobiony. I była też taka potrawa, która nazywa się szuba. Po ukraińsku nazywa się szuba, to jest takie futro w tłumaczeniu. I robi się to tak, że robi się śledź, później idą ziemniaki, kładą się na górę, wszystko cięte w kostkę, buraki, marchewka i później wszystko majonezem albo śmietanką robią. Widzę, że nic nie zostało. Więc bardzo dobra była potrawa i no w dwóch słowach, więc internauci, proszę bardzo, takie było. Przychodźcie za miesiąc, może będzie coś z Japonii fajnego.
Chcemy w, te, w tej chwili przedstawić Wam kolejny, kolejny odcinek wideo o Krymie znowuż i przedstawić Wam chcemy górę Niedźwiedź.
Tak, po tatarsku brzmi Ajudak, więc proszę o uwagę.